Technik informatyk. Administrowanie sieciowe systemami operacyjnymi. Grafika komputerowa. Kierunek pozwala poznać oprogramowania do tworzenia i obróbki grafiki wektorowej, CorelDRAW, rastrowej, Photoshop, ImageReady oraz zaznajomić się z zasadami tworzenia animacji w programie Flash. Absolwent szkoły może być zatrudniony na stanowiskach instalatorów, administratorów, projektantów i programistów systemów operacyjnych, sieci komputerowych, baz danych oraz instalatorów i konserwatorów sprzętu komputerowego.